Pani Angelika Cybulska jest bardzo aktywną i zaangażowaną w wykonywane obowiązki. W zeszłym roku wykonała drugi co do wielkości wynik wypełnionych wniosków o dopłaty obszarowe. Ponadto pani Angelika jest zaangażowana w realizację różnych projektów. Angażuje się także w pracę przy realizacji interwencji Kompleksowe Doradztwo Rolnicze oraz zaangażowała się w projekt Organizacja i przeprowadzenie demonstracji z zakresu nowoczesnych technologii chowu i hodowli bydła ras mięsnych, objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pani Angelika wykonała również bardzo dużo tak zwanych wniosków suszowych. Prowadzi książki F A D N, projekt Edwin oraz wspiera swoimi aktywnymi działaniami Zespół do Spraw Innowacji w Rolnictwie S I R. W wolnym czasie pasjonuje się grafiką komputerową i ogrodnictwem. Lubi też dobry film i dobrą książkę.